Dzień dobry wszystkim przybyłym. Dziękuję za przybycie. Zacznę nieoczekiwanie od młodzieży. Dziękuję uczniom Zespołu Szkół Zawodowych imienia Stanisława Staszica w Pińczowie. Jesteście pierwszą grupą, która towarzyszy inauguracji działalności mobilnego przystanku Historia Przyszłości w Pińczowie, ale przede wszystkim tutaj w województwie świętokrzyskim. Pińczów jest pierwszą tą lokalizacją, do której przystanki ta nowa forma opowiadania o historii dotarła. W dzisiejszym spotkaniu udział biorą pani Adrianna Paradowska, zastępca dyrektora Biura Nowych Technologii w Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie, pan Marcin Wojniak, starosta powiatu pińczowskiego oraz pani Beata Kida, zastępca burmistrza Pińczowa. Ja nazywam się Robert Piwko, jestem naczelnikiem delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach i dosłownie dwa, trzy słowa o tym dzisiejszym spotkaniu. Bardzo dziękuję za gościnę panu staroście i pani burmistrz. Bardzo dziękuję za wybranie miejscowości miast w województwie świętokrzyskim pani dyrektor. My jako delegatura prowadzimy działalność edukacyjną, działalność naukową właśnie na terenie województwa świętokrzyskiego i ten przyjazd tej formy opowiadania o historii, często powtarzany, immersyjny, a więc poprzez zanurzenie się w tych rzeczach, o których często czytamy w książkach, jest dla nas niezwykle ważny, bo pokazuje wam, młodzieży, że o historii można mówić nie tylko przez pryzmat wystaw, książek, konferencji naukowych czy spotkań popularno-naukowych, ale także poprzez ofertę nowoczesną, właśnie opartą na etiudach, grach różnego rodzaju, szeroko rozumianej nowej technologii. Teraz, żeby nie przedłużać, a wiemy, że głównym tutaj aktorem tego naszego dzisiejszego spotkania jest młodzież i nowa technologia, oddaję głos pani Adrianie Paradowskiej, zastępcy dyrektora Biura Nowych Technologii w Warszawie.
Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Burmistrz, Szanowny Panie Naczelniku, serdecznie dziękujemy, że właśnie Pińczów mógł być jednym z 10 miast, które w ramach tegorocznej trasy mobilnego przystanku Historia mogliśmy odwiedzić. Już 25% młodzieży, która wzięła udział w naszych badaniach, które realizowaliśmy 2 lata temu, stwierdziła, że światy cyfrowe i rzeczywiste przenikają się dla nich, stanowią jedność.
Więc jako Instytut Pamięci Narodowej stanęliśmy przed wyzwaniem, jak połączyć te oba światy również w wymiarze edukacyjnym i historycznym. Odpowiedzią właśnie na to wyzwanie jest stworzenie naszych imersyjnych projektów edukacyjnych, o których, tak jak pan naczelnik wspomniał, są to gry komputerowe, spacery wirtualne, etiudy, które w nowoczesny sposób opowiadają o najnowszej historii Polski. Te projekty stanowią tak naprawdę jeden wielki agregat działalności Instytutu Pamięci Narodowej, a więc są wypadkową naszych archiwaliów, pracy historyków i innych działów merytorycznych. Mobilny Przystanek Historia, podobnie jak nasz inny projekt, czyli mobilne skrzynie edukacyjne, pozwalają na dotarcie z naszymi projektami tak naprawdę na cały świat, więc bardzo cieszę się, że możecie nas dzisiaj odwiedzić i w trakcie tych godzinnych zajęć przeżyć naprawdę nowoczesną lekcję historii. W Pińczowie będziemy przez najbliższe 3 dni do soboty, więc zapraszam codziennie od 10 do 20 na zapoznanie się z naszą ofertą. Następnie przez najbliższe 3 dni będziemy we Włoszczowej, gdzie również od 10 do 20 możecie się Państwo zapoznać z naszymi projektami. Więc zachęcam do odwiedzenia zarówno grupy szkolnej, jak i Państwa w wolnym czasie, abyście odwiedzili mobilny przystanek Historia i odkryli historię na nowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. Pani dyrektor zostaje z nami, jeszcze będzie można też w rozmowach kuluarowych popytać o szeroką ofertę Biura Nowych Technologii. A teraz w imieniu obojga gospodarzy, pana burmistrza i pana starosty, głos zabierze Marcin Wojniak, starosta powiatu pińczowskiego.
To ja również zacznę od podziękowań. Chciałbym na ręce pana naczelnika, jak i pani dyrektor złożyć podziękowania Instytutowi Pamięci Narodowej, że zechcieliście to właśnie nasz powiat pińczowski odwiedzić i tą wystawę skierować do naszej młodzieży. Ja mam nadzieję, że cała młodzież powiatu pińczowskiego będzie przez te 3 dni mogła skorzystać z tych rozwiązań, tak jak tutaj już było powiedziane, imersyjnych, wirtualnych, które na pewno lepiej dzisiaj trafiają do młodzieży niż książka, aczkolwiek ja tutaj też będę jednak ambasadorem książki i chciałbym, żeby to było komplementarne, aczkolwiek wiemy, że tak jak mówię, że jest to bardzo atrakcyjne. Ja dzisiaj już sam skorzystałem z tych gogli VR, jestem pod wrażeniem, także zapraszam Was, droga nasza młodzieży, do korzystania i do tego, żebyście jako ta pierwsza grupa byli ambasadorami i namawiali swoich kolegów i koleżanki do korzystania z tych rozwiązań, bo na pewno one was zaciekawią. Bardzo dziękuję.
Czyli teraz słowo kieruję do, jak ładnie powiedział pan starosta, do ambasadorów województwa świętokrzyskiego, a więc klasy, która jest przed nami. Życzę udanej zabawy, udanego poznawania historii. My jesteśmy też tutaj z pytaniami. Jeżeli są pytania o nowe technologie, to do pracowników pani dyrektor. Jeżeli są pytania o najnowszą historię czy ofertę edukacyjną Instytutu Delegatury IPN w Kielcach, to też jesteśmy do państwa dyspozycji, opiekunów i najmłodszych. To co, rozpoczynamy, zapraszamy do wnętrza.
Dobra, to to trzeba na muzyce zrobić, więc ja tu rób mi bardzo ładne efekty, jak to się na 2 minuty. Jak najłatwiej.
Nazywam się Jan Kowalewski, jestem oficerem Wojska Polskiego służącym w polskim wywiadzie. W sierpniu 1919 roku pełnił funkcję pomocnika pewnego dnia
W tym roku w ramach trasy mobilnego przystanku Historia Przyszłości odwiedzamy 10 miejscowości, głównie w południowej Polsce, stąd właśnie nasz wybór Pińczowa i Włoszczowa jako jednych z tych 10 miast, które odwiedzamy. Staramy się z naszą szeroką ofertą edukacyjną trafić w każdy zakątek, zarówno Polski, jak i świata, więc naszą działalność prezentujemy na targach gamingowych w Bostonie, w Seattle, w Londynie czy w Tajlandii, ale również w Pińczowie, Szczecinie, Tczewie i różnych innych miejscowościach w Polsce, bo chcemy z tym nowoczesnym przekazem edukacyjnym trafić wszędzie, gdzie tylko się da. W naszym mobilnym przystanku Historia Przyszłości umieściliśmy tak naprawdę całe portfolio działalności Biura Nowych Technologii ipn. Gdy w 2021 roku prezes Instytutu dr Karol Nawrocki przekazał nam dość ciężkie zadanie, <laughs> czyli stworzenie nowoczesnych projektów edukacyjnych, które będą ciekawe pod względem wizualnym, rozgrywkowym, ale bez straty merytoryki i przekazu historycznego. Stworzyliśmy najpierw raport o imersyjnej edukacji historycznej, a następnie wszystkie nasze projekty, które tutaj w mobilnym przystanku mogą Państwo zobaczyć. Są to gry komputerowe, gra szyfrów opowiadająca o wojnie polsko-bolszewickiej i Wsławiających się w tamtym czasie genialnych polskich kryptologach, takich jak na przykład Jan Kowalewski. Jest gra Lotnicy, która opowiada o asach polskich przestworzy z czasów II wojny światowej, ale również gra Warsaw Rising, czyli jak sam tytuł już wskazuje, gra o Powstaniu Warszawskim. W ramach projektów dostępnych w wirtualnej rzeczywistości prezentujemy VR-owe wersje gry szyfrów i lotników, ale także wyjątkową etiudę historyczną opowiadającą o losach rodziny Ulmów, czyli świadectwo pomocy oraz spacer po drukarni z czasów komunistycznych, w których Solidarność Walcząca drukowała swoje bibuły. Jest to projekt Szybowcowa 87. Więc tak naprawdę tutaj można zapoznać się ze wszystkim to, co póki co nasze biuro przygotowało. Jednym z celów immersyjnego nauczania, aby za pomocą wielu zmysłów móc dotknąć tych praktycznie, bo technologia VR pozwala naprawdę wczuć się w tamte czasy i przenieść do faktycznych emocji, wydarzeń, tak aby jak najgłębiej móc poznać tamtą historię. Dzięki takim wyjazdom jak ten do Pińczowa, ale również licznym spotkaniom z młodzieżą i Polonią na całym świecie, widzimy, że takie projekty nie tylko rezonują, ale są bardzo potrzebne, bo w dobie cyfryzacji, technologii potrzebne jest skumulowanie tego, co możemy, aby w mądry sposób uczyć o historii Polski w sposób natywny dla młodych ludzi. Tak jak już wspomniałam, dla 25% przedstawicieli pokolenia Z światy rzeczywiste i cyfrowe przenikają się, tworzą jedność, więc trzeba dopasować naszą ofertę do ich oczekiwań, a nie na odwrót, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie osiągnąć sukces. Wszystkie nasze projekty dystrybuowane są za darmo na Steamie, więc zapoznając się z nimi tutaj w ramach tych naszych lekcji, można po powrocie do domu pobrać sobie grę i jeszcze raz przeżyć tą historię już w zaciszu własnego domu. W zeszłym roku braliśmy udział w targach, odwiedzaliśmy szkoły. W tym roku powołaliśmy również taki projekt, jakim są mobilne skrzynie z edukacją historyczną. Dzięki tym skrzyniom, w których znajduje się zestaw komputerowy oraz zestaw do wirtualnej rzeczywistości, możemy z takimi lekcjami edukacyjnymi naprawdę na terenie całej Polski już tak lokalnie, na dłuższy niż 3 dni czas przyjechać i edukować w ten sposób. Takich skrzyń mamy 10, więc zachęcam do zapoznania się z tą ofertą i do zgłaszania do nas, aby je zarezerwować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chyba najważniejszym argumentem, który przemawia za tym, aby nowe technologie włączyć do procesu edukacyjnego czy do poszerzania horyzontów wśród młodych ludzi, są wyniki badań, które zostały przygotowane, zebrane, przygotowane i opracowane, a w tych wynikach właśnie nowe technologie, a więc gry oparte na scenariuszach historycznych, etiudy filmowe, Czy wykorzystywanie wszelkich nowych technologii do edukacji jest oczekiwane przez młodzież, ale nie tylko młodzież, także przez opiekunów. Więc wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, Instytut, a przede wszystkim Biuro Nowych Technologii tego typu zajęcia przygotowuje. Taką reklamą w dobrym słowa tego znaczeniu tej oferty edukacyjnej Instytutu są właśnie mobilne przystanki Historia Przyszłości, które dziś gościmy w województwie świętokrzyskim w Pińczowie. Przypomnę, że za 3 dni przystanek znajdzie się we Włoszczowie. I to jedna rzecz. Też wszyscy z nas, dorośli, bo nie tylko skupiamy się z edukacją historyczną na młodszych pokoleniach, młodszych generacjach Polek i Polaków, ale także my sami tego doświadczamy, jak nowa technologia czy technologie cyfrowe nas otaczają, dzięki nim funkcjonujemy łatwiej, szybciej, skuteczniej, więc to też ta oferta urozmaica. Jeżeli ktoś jest tradycjonalistą, może korzystać z oferty tradycyjnej, a więc książki, konferencje, spotkania, filmy dokumentalne. Jeżeli ktoś potrzebuje raz na jakiś czas pewnej odskoczni od tej tradycyjnej formy mówienia o historii, mamy gotową ofertę w postaci, tak jak tutaj pewnie mówiła pani dyrektor, gier i etiud filmowych. W samych scenariuszach tych mamy historię, mamy generalnie historie ogólnopolskie, ale sam pomysł spotkań z młodzieżą właśnie w mobilnych przystankach służy też temu, aby spotkać się z pracownikami Instytutu. Dziś poza Biurem Nowych Technologii w mobilnym przystanku są również pracownicy delegatury Instytutu Pamięci Narodowej. Dr Michał Zawisza odpowiada na wszystkie pytania, więc jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się na przykład o wątkach pokazanych w jednej z propozycji tutaj w Biurze Nowych Technologii, zakładam, mamy rocznicę, 85. rocznicę wybuchu II wojny światowej, mamy grę poświęconą czynowi ofiarności lotników polskich podczas II wojny światowej. Jeżeli ktoś by chciał dowiedzieć się o wątkach związanych z historią najnowszą, pracownik delegatury Instytutu Pamięci Narodowej będzie też mógł na te pytania odpowiedzieć, albo też zachęcić do skorzystania z tych prac, które w ujęciu regionalnym już przygotowała delegatura Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach.
Gabrysia.